Już wcześniej był w Polsce. Dzielił się wiedzą, zmieniał życie dzieci. Teraz wraca ponownie.
Krakowie smok śpi pod
Cristiano Becker, międzynarodowy terapeuta i instruktor poziomu cztery metody C M E.
Mazury, kraina
Cuevas Medek Exercise. Wraca do Polski w dniach od czwartego do piętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego.
Twoje serce bije
Czekają nas intensywne dni, kursy C M E poziom jeden i dwa,
wieczne od Bałtyku
praktyki kliniczne oraz terapie z polskimi dziećmi.
Tyś nasza duma,
To było przełomowe doświadczenie. Każde zajęcia z Cristiano naprawdę mają znaczenie.
magii, twoje pola
Jeśli jesteś specjalistą pracującym z dziećmi i chcesz zagłębić się w metodę C M E, ta okazja jest właśnie dla Ciebie. czwartego piętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Polska. Liczba miejsc ograniczona, zarezerwuj swoje miejsce już teraz. Napisz do nas lub kliknij w link w bio.
W Krakowie smok śpi.